Pod koniec kwietnia odwiedziliśmy gospodarstwo na Warmii, które jako pierwsze w regionie kupiło samojezdny opryskiwacz Fendt Rogator. Co przekonało gospodarza do zakupu tej właśnie maszyny? Czy tylko ekonomia, czy może też jej możliwości? O tym przeczytacie w magazynie Profi, wydanie 4 2019. Mogliśmy sprawdzić, jak Rogator 645 sprawuje się w polu. Wykonaliśmy zabieg insektycydem przeciwko oprzędzikowi w bobiku. Pogoda była sprzyjająca, temperatura wynosiła około 15 stopni Celsjusza i nie było wiatru. W takich warunkach pracowaliśmy rogatorem z prędkością 15 km na godzinę z wydatkiem cieczy 160 litrów na hektar. Belka polowa o szerokości 36 metrów zawieszona była na wysokości 80 cm nad ziemią. Przy 36 metrach opryskiwacz posiada 72 sekcje robocze. Przy napełnianiu opryskiwacza wodą ważne jest jego wypoziomowanie w celu przygotowania odpowiednio stężonej dawki. Fendt znalazł dobre rozwiązanie tego problemu. Zastosowano żyroskop, który współpracuje z niezależnym układem zawieszenia maszyny. W ten sposób zbiornik rogatora jest wypoziomowany nawet na pochyłościach. Podobała nam się praca belki polowej. Zachowuje stabilność przy gwałtownych ruchach kierownicą, a końcówki nie odchylają się w kierunku przód-tył. Jest zawieszona na jednym centralnym ramieniu, którego punkt zaczepienia do ramy znajduje się pomiędzy osiami opryskiwacza. Układ sterowania wysokością belki OptiSonic umożliwia niezależne kopiowanie podłoża lub łanu prawą i lewą stroną w sposób automatyczny. Stałą wysokość opryskiwania zapewnia 5 czujników ultradźwiękowych. Mogą mierzyć odległość do gleby lub do roślin. Dostępna jest także regulacja mieszana, jeżeli na polu są miejsca bez roślin.
Sześciocylindrowy silnik AGCO Power o mocy nominalnej 208 koni mechanicznych z pełnym zbiornikiem o pojemności 5000 litrów dobrze radził sobie na warmińskich pagórkach. W samojezdnym rogatorze istnieje możliwość rozsunięcia kół przedniej i tylnej osi w trakcie jazdy. Przednia oś może mieć mniejszy rozstaw kół niż oś tylna albo odwrotnie. Takie rozwiązanie ogranicza ugniatanie gleby podczas wykonywania zabiegów na ściernisku. Wielowahaczowe zawieszenie hydrauliczne umożliwia podniesienie na siłownikach całego opryskiwacza w zakresie od 75 do 120 cm. Jest to bardzo przydatne przy opryskiwaniu wysokich upraw. Rozwadniacz o pojemności 60 litrów opróżniany jest z szybkością 200 litrów na minutę. Napełnianiem zbiornika oraz mieszaniem środków chemicznych można sterować z terminalu OptiFlow, który znajduje się obok rozwadniacza lub z kabiny operatora.